Siemanero, Doman z tej strony, znowu w podróży. E, doszedł mi taki, jakby to powiedzieć, poza kolejnością projekt, powiem wam szczerze. Moja rodzona siostra miała wypadek. No wypadek, no kolizję taką bardziej z autobusem się rąbnęła, cały bok ma przyczochrany. E, I taki myślę fajny odcinek nagrać. A w ogóle w podróży jestem po części do jej auta. E, nagrać taki odcinek, bo ona oddała ten samochód do A S O, ma go od nowości, samochód ma niecałe pięć lat, jest to Seat Ibiza. No i zrobili jej tam całkę, bo jak przyszedł, ja chciałem, odwoływałem się od całki, bo zrobili nam bardzo niską całkę. W ogóle nieadekwatną do tego, jak to wszystko jest. Scałkowali samochód. Grosze wypłacili, no niestety odwoływałem się, przyjechał znajomy rzeczoznawca i od razu powiedział, że, że to była specjalnie zrobiona całka, bo był jakiś już oferent na samochód, czyli ją, no, no jednym zdaniem chcieli ją wydymać na samochód, tak? E, ale to może w innym tym. No jadę teraz, jadę teraz, powiem wam po części, z tego względu jeżdżę sam po części, staram się nic z wysyłek nie brać, no bo wiadomo, jakie nieraz śmieci potrafią przyjść. E, zwłaszcza, że to jest moja siostra stara pierdoła, bo jest starsza ode mnie. Pozdrawiam cię, siostrzyczko. W ogóle samochód dlaczego trafił do A S O, nie do mnie. Wiecie co, w ogóle przez przypadek się dowiedziałem, że, że, że rozwaliła tego Seata. E, wszystko to się jest tak, że mój szwagier rok temu zginął e, na motocyklu w wypadku. No i siostra została z synem sama, syn w Holandii. Czekajcie, ta kamera mi się tu kręci. Syn jest jej w Holandii, mój siostrzeniec. No i co? No, no, no i siostra tak naprawdę została sama. Gdzieś tam pojechała w Polskę, wyprzedzała dwa tiry. No i z naprzeciwka poszła na, na, na czołówkę z autobusem. Autobus uciekł, ona się jak najbardziej do, do prawej przytuliła, mógł bardziej jej zjechać, no zjechał ile mógł. No i całą lewą stronę przyczochrała. Tak naprawdę tylko co ucierpiał w tym Seacie. E, przed, przedni błotnik troszeczkę, zderzak, nie? Przedni błotnik, cały, całe drzwi przy, przód, tył, tylny błotnik i kawałek przy błotniku zderzaka, tak? I na to scałkowali samochód. No i tam trochę felga jest przerysowana. E, no i siostra wróciła jeszcze tym samochodem. O, już dojeżdżam, bo w ogóle przyjechałem do koło Białobrzeg po, po części. Szczyty już tam do Peugeota też. Czekajcie, bo się do Peugeota też już kupowałem tutaj graty, także wiem, że oni mają fajne graty. No i wracając do tego, no i ten samochód oddała do A S O. Stał prawie miesiąc ten samochód w tym A S O, Seata w Warszawie, już nie będę mówił w którym.
E, no i jeździła drugim samochodem mojego siostrzeńca, e, który jest w Holandii, on sobie pojechał tam autobusem czy pociągiem, nie wiem, czy tam z kimś się zabrał. No i, i Skodą. No i ta, ta Skodzina jej się zepsuła. No i ratnie, ratnie mogła jej odpalić. Zadzwoniła do mnie. No i dopiero ja ją pod włos. Co się stało? Widzicie, no kamera mi się przekręca. No i takim oto sposobem dowiedziałem się całej sytuacji. No i tylko dlaczego nie powiedziałaś mi od razu, byśmy to inaczej rozegrali, no. No wyszło jak wyszło, no powiedziała, że się wstydziła, no bo nie ma się tu czym chwalić, no, no rozwaliła samochód. No mówię, słuchaj, no. Kit samochodem, najważniejsze, że ty jesteś, że nikomu ci się nie stało, ty jesteś cała, no samochód rzecz nabyta. No ale kurde, no mówię, siostra, no przecież cię kurwa na żywca dymają, no. Bo was oddymają, na żywca dymają, jak jeszcze się jakiś trafi ktoś na, zna samochód, powiedzmy, który jest od nowości w jednych rękach, ma mały przebieg. Eee, jeszcze tam, gdzie jest serwisowany ten samochód, jest przywieziony po, po tej kolizji, no to zrobią wszystko po maksymalnych, tak robią was, robią maksymalne stawki godzinowe naprawy, dają wszystko do wymiany i z automatu w dziewięćdziesięciu procentach robi się całka, tak? I tak was, użytkowników samochodów, dymają ubezpieczyciele i dymają was w A S O. Mniejsza o to, dali szkodę całkowitą cztery tysiące siedemset złotych do wypłaty. Jeżeli zostawi wrak, to ja z licytacji. Pieniążki jeszcze. No także, kurde, no tak słabo wyszło, tak? No i dobra, dojechałem tu do tych szczyt dziewięćdziesiąt trzy, czy jak. No tutaj fajne, powiem wam. Jest taki kawałeczek tam za mną jest, o, główna droga taka asfaltowa. O, i tutaj mają te graty. Magazyny. Ha, z dostawczaku. Proszę bardzo, całe zawieszenie, zderzaki. Dobra, idę kupić graty i za chwilę się widzimy ponownie. No i dobra, kupiłem. Niestety tylko mieli w czerwonym, ale w zajebistym są stanie. Od tamtej strony tu mają tylko minimalną wgnioteczkę. Tu od tej strony sobie wszystko obmacałem, nic nie były kitowane, nic nie były naprawiane. Także jestem mega zadowolony. osiem i pół stówki. No i plus ta sto, sto złotych paliwo. Czyli tak mnie taniej wychodzi, jak kupić gdzieś w Kiwie jakie te drzwi. Plus od dwustu złotych na Allegro zaczynają się, przepraszam, plus od dwustu złotych na tej znanej e, portalu aukcyjnym od dwustu złotych koszta przesyłki. I nie wiadomo co przyjdzie i czy kurier tego nie uszkodzi. Dobra. Ja to jakoś pakuję.
Do Escape'a. I co, lecimy i widzimy się w trasie. No dobra, tu musiałem kamerkę postawić na środku licznika, żeby, bo tu mi na środku kokpitu lata. No i dobra, drzwi kupiłem. Drzwi są w zajebistym stanie. Tam jedna na tych tylnych jest taka delikatna, ale to naprawdę delikatna gnioteczka. Drzwi niemalowane, dlatego wolę poświęcić czas, e, jechać osobiście, kupić, zanim kupię, obmacać, obejrzeć, z tego względu, że no wiadomo, jakie nieraz można śmieci po prostu kupić. Już się powtarzam, ale no, no ja jestem przeczulony, już kiedyś się na, oszukałem. E, jeszcze mi zostało lusterko, no mieli tu lusterka, tylko od Anglików mnie nie interesują, czyli lusterko czuję, że kupię w zamienniku nowe. To mi Maciek z Most Wanted Garage zamówi, tam chyba coś sto, około sto osiemdziesiąt złotych, jak dobrze pamiętam, bo już z nim rozmawiałem. No i co, przedni błotnik e, wyklepię. Tylny będę się starał, jeżeli mi się nie uda, w miarę go doprowadzić, bo jest dość mocno. Wiecie, my, my tam się szpachli nie boimy, tak? Gdzie trzeba, no to się go poszpachluje, no ale też, żeby tej szpachli, wiadomo, poszło jak najmniej. No, e, fajnie, bo drzwi są z klamką. Jedne i drugie są z klamkami, są z zawiasami, nie są rozebrane, jak większość, kurde, sprzedających, to nawet spineczkę potrafią gówno z jady wyciągnąć. Później za pięć złotych, za pięć złotych. Kurde, normalnie po prostu ten, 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 ta Polska to naprawdę cebulako, Janusze i, i brak mi słów. No, także, także tak, no spróbujemy się zmieścić w kwocie tych, co dali odszkodowanie cztery tysiące siedemset złotych. Nie mówię tu o mojej robociźnie, no bo siostra, wiecie, no. Ona i tak no, pokrywa paliwo, że części pojechałem, części pokrywa. Mamy na to pulę cztery tysiące siedemset, tak? Z moim kolegą lakiernikiem, Wojtkiem się już dogadałem. To mi zrobi po symbolicznych kosztach, po cztery stówki element. Miejmy nadzieję, że uda się zamknąć to w tej kwocie, no. Tak to jest, jak się z autokasko, no i, no i wiadomo, no jest jak jest i tyle, no. Ja już tu na siódemkę wyskoczyłem. Jeszcze dojadę do domu. To co, zejdziemy do, do mojego królestwa i wam pokażę auto, jak, jak wygląda, no i ten mój plan e, działania, jaki tam chcę przeprowadzić. No i dobra, jesteśmy u mnie w garażu. Seat stoi tu i teraz wam pokażę, e, jak jest uszkodzone auto i przez to uszkodzenie, bo jak stwierdzili, że bardzo droga naprawa, scałkowali go. Jest to Seat Ibiza dwa tysiące szesnasty rok, to jest druga połowa.
Uszkodzenie wygląda tak. Zderzak przedni nietknięty. Felga przednia nietknięta. Lekko przerysowany błotnik. Myślę, że trzydzieści minut i błotnik jest naprawiony, plus lakierowanie. Nowy błotnik też trzeba lakierować. Drzwi gdzieś tam u ruskich na pewno, czy tam w innym kraju by je naprawili. Bo drzwi, to przyznaję, adekwatnie do wywalenia. Ale jak widzieliście, można kupić za osiemset pięćdziesiąt złotych w zajebistym, przyzwoitym stanie. Z leciutką gnioteczką, kurde, że ja może jakbym nie zaznaczył, to nawet nie zauważył, ale pewnie jak je, zauważyłbym, bo jeżdżę nosem po takich rzeczach. No i co? No i najgorszy jest ten tylny błotnik. I tu w tym miejscu jest leciutko uszkodzony. I przez ten zadziorek tu zrobili element do wymiany. Czujecie to? I felgę też dali do wymiany. No, no tu jest uszkodzona. Felga idzie na zapas. Mamy taką samą na zapasie. Nówkę sztukę. Przemienię tylko felgi. Felgę gdzieś dać do naprawy. A jak zostanie na zapasie, to nawet nie trzeba jej. No i tu leciutka dziurka jest w progu. Także tak to wygląda uszkodzenie. No samochód po kolizji, tak. Naprawdę, no to postaram się naprawić. No jest brzydko, ale postaram się to naprawić. Zobaczymy, gdzie oni go wstawiali. Podejrzewam, że tak jak Seat dwa, to wszystko to gdzieś tu było łączenie. To już widzę, że chyba szpachla nawet. Gdzieś tutaj już zaczęli szpachlować. To no zobaczymy tak. No widać, że do, dołem troszkę te drzwi siedzą. Tu go oglądałem. No i moim zdaniem słupek nie siedzi. Drzwi się tylko tak złożyły. Tu uszkodzeń nie ma. Poza tym właśnie jednym, tą dziureczką, co tu pokazywałem. No i błotnik no tutaj delikatnie kicnął. No ale tu jak go ładnie się pozydzę, grzebieniem będę naciągał, opukiwał, on powinien mi wrócić. Najbardziej boję się tu, bo tu w miejscu prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt procent dostał spawu, jak wymieniali poszycie. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak czy inaczej będę starał się to naprawić, żeby to jak najprzyzwoicie, nie ciąć już drugi raz tego samochodu. No także za takie coś samochód dostał całkę, jest zaniżona jego wartość rynkowa, bo samochód jest warty ponad trzydzieści tysięcy, po trzydzieści trzy, chodzą trzydzieści dwa.
Oni zrobili wartość chyba dwadzieścia sześć tysięcy, po szkodzie dwadzieścia jeden tysięcy. Kpina. I tak właśnie dymają użytkowników, okradają, płaci się y, ubezpieczenia, y, z ubezpieczenia idą też groszowe sprawy, wypłaty robią. No i ci, ci zadufani, zakochani w tych A S O, zobaczcie jak was, to już jest nie, nie, na forach jest poruszane, wszędzie to jest poruszane. Jak A S O oszukuje i wykorzystuje ludzi. Ubezpieczalnie płacą y, autoryzowanym stacjom, pseudoautoryzowanym, bo to, to gówno jest nieautoryzowana stacja, każda jedna, bo tam wszędzie szajs i nic więcej odchodzi. Nie jedno auto już miałem po A S O i widziałem, jak jest moja matka miała na przykład Nissana Micra K dwanaście. Błotnik był lekko, gorzej był jeszcze uszkodzony, to była trzeźwa, gorzej był uszkodzony. Naprawili ten błotnik i blacharz, pseudo-blacharz, który tam był, bo to dla mnie gówno, gówno, gówno śmierdzące, nie blacharz, kurwa, który nie potrafi po wyciągnięciu spoterem błotnika go zbańkować, żeby nie tańczył. Miał nadmiar blachy, co? Nakleił kartonik na szpachlę od środka, karton zwykły taki opakowaniowy. Nakleił na szpachlę z włóknem, żeby to usztywnić. No i to są blacharze was. Także co? Naprawiam, wymiana, wymiana, naprawa, zderzak naprawa. Progu nie będę nic tutaj rzeźnicko wjeżdżał, ładnie to klejem, to poszyć zakleję. Albo może go zaspawam, nie, raczej nie. Ładnie klejem to poszyć i to zostawimy. Nic nie będę spawał, żeby korozja w próg nie weszła, tak? Także tak, no widzimy się już w następnym odcinku, jak go zacznę rozbierać. Muszę co? Rozebrać drzwi do golasa od razu, jak mam na samochodzie, to je porozbieram do golasa, żeby później, wiecie, jak zdejmę drzwi, znowu nie zakładać ich, bo to szyby, trzeba mechanizmy, wszystko powyjmować. Zakładam drzwi zakupione przeze mnie w piątek. Patrzymy, co tu się dzieje z tym słupkiem. Jak to leży do tylnego błotnika, bo tu nawet jak się spojrzy, to widać, że te drzwi wysunięte, wysunęły się na skobel, tylko nie, może coś tu jest spieprzone, wiecie co, bo to tak dziwnie, tak? No mam nadzieję, że to się stało przy, przy, przy kolizji, że, że po prostu wyszedł, wyszły drzwi tutaj na zewnątrz yy, na skoblu, że nie jest spierdzielone poszycie. Tutaj no tak w miarę to wszystko dolega, no tutaj to ma prawo być lekko przełamane, skoro drzwi siedzą lewym dołem, bo to wszystko... Miejmy nadzieję, że, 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 tu, że, że te drzwi nie są na słupku wykrzywione, tylko tak jak to jest zazwyczaj, że jak siedzi wam dolny zawias, to zawsze górą z prawej strony będą drzwi odstawały. To samo jest przed nimi i z tylnymi, tak? No liczę na to, że te po prostu drzwi jak wlazły tam, wgniotły się, one są na tyle miękkie, wgniotły się, w, wcisnęły w ten zawias, no to tu, ale to minimalnie, tak?
Przednie. Nie, jest dobrze. No powiem wam, jeździłem nim dwa razy, bo z pracy nim tu przyjeżdżałem, za go jak wziąłem, później do pracy, z pracy tu przyjechałem, później do pracy na oględziny go brałem. No to zrobiłem nim jakieś sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści kilometrów. Nic nie szumi. Nic go nie ściąga, pomimo tego, że coś tutaj się z kołem, nie, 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 nie ma nic dziwnego. Fajnie się prowadzi, także, także, ale zbieżność damy go do pana Pawła Matysiaka, damy go profilaktycznie na zbieżność, no bo jednak to tylne koło trochę by oberwało, no ale nie wygląda, żeby tam coś się działo. Lusterko, tak jak już mówiłem, chyba tam sto osiemdziesiąt złotych. U Maćka kupię zamiennik, no bo to śmieć jest. Tylko jeszcze zdejmę, bo tam jest pięć albo siedem pinów, zobaczymy, no podejrzewam, że to jest pięć pinów. No klamki mam nowe, no, zobaczymy. No ta to zostanie w oryginale. A ta tutaj to... Może się tutaj tą klamkę uda wypolerować. No to zawsze zostaną klameczki na zapas. Ale wiązki, zawiasy, wszystko jest. To co najważniejsze. I to mi się podoba, tak? Te gumy. Założymy te gumy, które będą lepsze. Dobra, no więc widzicie, jak to wygląda. Błotniczek tu i tu leciutko. Tu przy drzwiach to... No jest minimalna, minimalne zagięcie. Tu minimalne. Także kurde, grzech wymieniać to po prostu. Tak samo jak i zderzak. <laughs> No takie coś już wam dają wymianę i, i idzie ogromna kasa. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Zrobimy tak, ten pierwszy odcinek wstęp, drugi odcinek to już będzie, będę go przezbrajał, to wszystko naprawiał. Trzeci odcinek u lakiernika i czwarte podsumowanie ze wszystkim. Jakie to tak naprawdę koszta rzeczywiste wyszły moje robocizny, ja bym normalnie liczył, plus wszystkie części z lakierem, lakierowaniem i tak dalej. Dobra, pozdrawiam, no mam.